Witam Was, tu Bezi8001, a to jest filmik z Minecrafta, w którym pokażę Wam moją kolejkę, część drugą. Ostatnio przejeżdżaliśmy przez ten ocean i to jest dalsza część. Wtedy też chyba jechaliśmy, nie pamiętam już dokładnie. Dobudowałem troszeczkę kolejki. To jest druga próba nagrywania, ponieważ pierwsza za bardzo mi nie wyszła i była dosyć zła jakość, niestety. Nagrywam to po raz drugi. Tak, ostatnio jechaliśmy tędy i chyba... No jakoś tak. Mniej więcej. No tak. Więc co ja mógłbym tu mówić o tej kolejce? No nic ciekawego, dobudowałem trochę. To nie będzie tylko sama kolejka, ale również budowle, które zbudowałem, kolejka przejeżdża obok tych budowli. Zatrzymamy się tam na chwilę i pokażę Wam budowlę i pojedziemy kolejką już do końca. To będzie już chyba ostateczna wersja kolejki. Tak przynajmniej myślę, a jak nie, to jeszcze dobuduję, dam filmik. To jest, co jakiś czas będę może dawał filmiki o tym, jak idą prace nad kolejką. Tak, świnia przeszkodziła. Dobra, zmniejszyłem wymagania z grafikerem na fancy, nie, fancy na fast, żeby mi się nie wyłączył Minecraft, bo jak wiecie, wyłączał mi się przy tamtych próbach. Zmniejszyłem trochę widoczność, opcję GL chyba, jak ona się nazywała, OpenGL, GL oraz chodzenie, że nie ruszam się. Tak, tędy chyba nie jechaliśmy już. Widzicie dalszą część kolejki. Mi się ostatecznie podoba ta wersja. Lubię budować sobie kolejki, czasem jak sobie gadam z Michałem Michałem. Tak, i tu chyba był koniec kolejki, tak podejrzewam, tu był koniec kolejki, więc już jedziemy dalej naszą nową częścią kolejki. Jeżdżamy na mokradła po raz drugi, bo w pierwszej części kolejki też były mokradła. Niestety są tu jeszcze te głupie zwierzęta, które przeszkadzają mi podczas mojej jazdy. Niestety. Przepraszam was za to. Ale to wszystko przez te głupie zwierzęta. Dobra, to otworzymy i pojedziemy dalej. Jedziemy dalej naszą kolejką przez te mokradła.
Robi się noc, mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Zakręt za drzewkiem, do góry. Zwierzątka sobie pływają, kurczaczki chodzą. Tak, i wjazd na pustynię. Chwila. Dobra, jest peaceful. Jedziemy przez pustynię. Moja kolejka wzbogaciła się teraz o kraj pustynny, który właśnie przejeżdżamy. Nic ciekawego tu nie ma, oprócz kilku kaktusów, piasku i innych tych krzaków. No, redstone'a, pochodni, bambusa, wody trochę. Tylko nie wiem, co tu bambus robi. Jest trochę bugów w tym 1.8.1, ale miejmy nadzieję, że to Notch poprawi w późniejszym update'cie 1.9, albo jeśli będzie jeszcze, to 1.8.2 i tak dalej. Po lewej widzimy pole minowe, widzicie takie płytki naciskowe, pod niektórymi są miny, a pod niektórymi nie. Sam zrobiłem pole minowe, jak chyba to zresztą można się skapnąć. Było parę faili, że krówka weszła mi w to i kabum. To jedziemy przez zwykły las, w którym również nic nie ma. I zrobię coś, co wymyśliłem sam. Taką małą wyskocznię jakby. I lecimy. Tak. Raz zrobiłem mego faila i poprowadziłem tą kolejkę o kratkę w prawo i lądowałem na drzewie zawsze. I musiałem to jakoś zmienić. Tak, i teraz będzie długo do góry, aż na sam szczyt jak można, na samą wysokość Minecrafta. Już wyżej się nie da nic zrobić. No, maksymalnie da się jeszcze więcej wylać lawy, ale to nic więcej. Niestety nic za bardzo nie widać z lewej ani z prawej strony, ponieważ jest i noc, i ograniczona widoczność. Ale tu interesuje nasza kolejka, interesuje nas kolejka. Nic więcej. Jedziemy dalej. Już widać budowlę stąd, dlatego ja sobie patrzę w lewą. Jedziemy. Jeszcze tutaj jedziemy. I ja mogę się zatrzymać. Zmienię widoczność, grafikę. Dobrze. Więc nie to tak zmienione jest. Tu mamy opuszczoną twierdzę, ten zamek, tak porośnięty, zrobiony z tych nowych kamyków, czyli stone bricków, porośniętych mchem i tych zniszczonych stone bricków oraz tych nowych lian. To jest opuszczona twierdza, jak mówiłem, że dawno tu nikogo nie było, pełno grzybów, dywan, glowstone'a, żeby było jasno, pochodnie, wszystko jest porośnięte. Tu mamy tron.
Tak. Zrobiłem tylko jedno piętro, żeby to było tak prowizorycznie, bo to nie będzie do żadnego użytku tam. Tylko tak, żeby było. Tu mamy łuk triumfalny. Tak, tam z sandstone'a. No, nie powiedziałbym, że to jest łuk, ale wzorowałem się jak najbardziej. Chciałem no, zrobić takie same, jak to się mówi. No. Odwzorować budowlę. A mam nadzieję, że wam się podoba. Tak, chyba zaraz mi się włączy Minecraft albo takie ścięcie. Tak, no, poczekajcie chwilę. Jestem z powrotem, przepraszam za to. Mały błąd. I tu mamy drogę do wieży Xardasa. Wieża Xardasa wyszła mi dość nietypowo. Starałem się też jak najbardziej ją odwzorować. I sądzę, że mi się to chyba udało. Pokażę wam ją od środka, potem pokażę wam ją rano. Tak więc wchodzimy, są skrzynie, co Xardas ma i chciałem zrobić półki, ale skoro nie ma w Minecrafcie półek, to zrobiłem płotki i położyłem na nich różne przedmioty. To są różne przedmioty. I to jest to miejsce tam, gdzie Xardas ma te swoje różne zioła na początku gry, Gothic 2 Noc Kruka. Nie było różnych innych ziół, tylko były te oczywiście grzyby i kwiaty, więc położyłem grzyby i kwiaty. Skrzynie i te takie tam różne drewniane przedmioty, które ma tu Xardas. Dobra, idziemy do góry. Schodki. Czemu to takie czarne jest? Nie wiem. I kolejne piętro. Prześpimy się akurat do rana. Dobra. Zapomniałem tutaj z Xardas, więc położę tutaj skrzynkę i takie coś tego. Tu fotel jest. No, nie wygląda to na fotel, ale może być kominek z tym przyciskiem, który otwiera tą bramę w tym pokoju, tam gdzie zaczynamy grę. Biblioteczka, tam gdzie jest ta laga. To miejsce, oczywiście nie da się zrobić tego, czegoś, położyć tam lagi, więc postawiłem po prostu kufer otoczony drewnem. Kolejna skrzynia, stół alchemiczny. Położyłem ten grzyba, żeby to niby był stół alchemiczny. Stół do tworzenia run. Ta brama, nie wiem czemu tam ciemno, chyba zapomniałem pochodnie dać. Tam są skrzynie i chyba też takie grzyby. I to są, czyta Xardas te swoje książki. I takie jakieś płytki naciskowe, zamiast tej szarej płytki, zamiast tej tablicy starej kamiennej z Noc Kruka. Ok, idziemy na ostatnie piętro wieży Xardasa. Mikstury, jaką mikstury to jest? Tak sobie pomyślałem. Tu na lewo, na prawo jest portal z obsydianu, w którym pokażę wam, co jest, oprócz netheru.
I tu jest ta główna sala, tam gdzie, znaczy nie główna, tylko to, co Xardas ma te swoje wszystkie książki oraz skrzynia i tu powinien być klucz, no ale nie da się zrobić klucza. Dobra, to co wam pokażę. Nie myślcie, że jestem szatanistą czy czymś takim, tylko po prostu nie miałem pomysłów, a to akurat najbardziej mi do Nethera pasuje, czyli do piekła. Tak, piszę tu AB Szatan 666. Nie miałem innych pomysłów sobie zbudować w piekle, myślałem, że to może najbardziej pasować do tego. Lubię sobie robić napisy. Myślałem, że w piekle takie coś by się przydało. Takiego bardziej piekielnego, więc pomyślałem o szatanie. Mam nadzieję, że nie uraziło was to, czy coś takiego. Dobra, pokażmy tą wieżę z rana. Jak wygląda ta wieża rano. Łuk widzieliście. Wieża z grzybów, wielkich grzybów, które wyszły w 1.8 oraz na samym czubku jest lawa oraz glowstone, który oświetla to trochę. Piramida, bardziej taka aztecka piramida. Otwieramy, zamykamy, pomocą tajnych przycisków. Wygląda to lepiej na max wymaganiach, ale nie chcę, żeby mi się wyłączał Minecraft co chwilę. Tak, tutaj jest takie coś, nie? Jest sandstone i jak tam wejść? Są dwie dźwignie, jedna będzie pułapką, ale jeszcze tego nie zrobiłem, a druga otwiera to. Znowu to samo. Czekajcie chwilę. Jestem już, przepraszam po raz kolejny, ale nie wiem co jest. Widzimy jakieś katakumby. I tu mamy zarośnięte drzwi z żelaza. Jak tam przejść, skoro nie ma przycisku, więc tak. Tu mamy dźwignię, trochę utajoną, można powiedzieć. I tu mamy skrzynkę, w której jest button, czyli przycisk. Tam przejdę sobie obok. Wchodzimy do jakby klocków tych opuszczonej twierdzy. Idziemy i mamy bardzo fajne widoki. Tu mamy bramkę. Dużo diamentów, które sam dałem. I z jednej strony płynie lawa, a z drugiej woda. I wygląda to dla mnie bardzo fajnie. No, to na tyle z tej piramidy. Jednej piramidy, bo zbudowałem trzy. Nie to. Sandstone. Ok. Teraz idziemy do góry. Zamykamy. Zamykamy. Otwieramy. Chciałem zrobić jakiś tajny przycisk, ale nie miałem za bardzo pomysłu.
Takie coś znalazłem to w Grecji, Rzymie i postanowiłem to zbudować. Jak na mój gust wyszło całkiem fajnie. Krzyż z lawy, nie wiem co on tu robi. Nie wiem po co go zbudowałem, nudziło mi się. I wielki napis Osama Bin Laden, boom, zrobiony z TNT, który być może kiedyśkolwiek wysadzę. Wiecie, są różne te żarty o Bin Ladenie, te boom boom, nie? Więc ja postanowiłem sobie zrobić Osama Bin Laden, boom. Mamy świątynię ciemności, połączoną z taką piramidą, która stoi, jest utrzymywana przez 4 kolumny. Więc wejdźmy do niej. Chodzimy po bedrockowych schodach. Tak, pochodnie czasu przestrzeń zaginamy. I wielki krzyż, oznaka tego Boga, jakiegoś, nie wiem, tak sobie robiłem. I dwie kolumny z lawy. Tak, nie ma nic specjalnego w tym. Teraz ta fastyga to nie wiem. Po prostu nie wiem co robić. Już miałem ją usunąć. To miał być jakiś inny znaczek, ale nie, fastyga mi wyszła. Dobra, wejdźmy do nieco większej piramidy. Ale nie wejdźmy tam na normalny, tylko na Quake Pro. Czemu? Bo to będzie tak fajnie wyglądać. Wow. Tu ustawiłem pochodnie, to tak fajnie wygląda, to szybko obraca, albo tak to. Mi się to bardzo podoba ogólnie. Okej. Teraz tu jeszcze jest napis Heil Hitler Waffen SS. Ja z zerem Heldenhauem lubię sobie żartować o SS-manach, Hitlerze. Są różne filmiki o tym, no i sobie zrobiłem takie coś. Nie, że lubię Hitlera albo coś takiego, nie? Żeby nie było. Świątynia, na którą poświęciłem bardzo wiele czasu. Najbardziej mi się właśnie ona podoba, ta świątynia. Włożyłem w nią najwięcej pracy i najbardziej się zastanawiam, jak ją wybudować. Dla mnie wyszła epicko. Świątynia Mistrza Zubena I z Gothica trójki. Schodzimy, na tym piętrze nie ma nic, co można oglądać, oprócz tych malutkich kolumn. Ale zejdźmy na dół. I mamy katakumby podziemia. Wielki krzyż wypełniony netherrackiem i tymi połówkami sandstone'a. I grobowiec. Grób władcy pustyni Zubena I Wielkiego. I to jest jego grób. Tu mamy takie coś. To miał być sarkofagi, ale nie wiem, co mi to wyszło. Tak. Tu są również te kolumny. I na samym szczycie, czyli na pierwszym piętrze mamy tak jakby mszę się tu odprawia, można tak nazwać. To są ławeczki z sandstone'a, krzyż i ołtarz.
Dobra, no to można powiedzieć, że w tej świątyni to wszystko. Nie ma nic ciekawego, ale bardzo mi się udała. Jestem bardzo dumny z tej pracy. Wszystko jest robione na Creative Modzie, jak chyba wiecie. Dobra, mamy kolejną piramidę, tym razem z Netherracka. Wchodzimy tam na Quake Pro. Idziemy, zaginamy czasoprzestrzeń. I mamy coś. Miał być taki sam efekt jak w tamtej piramidzie z Sandstone'a z zwykłymi pochodniami. Tylko że to jest nieco mniejsze, nie masz takiego efektu, ale jest fajnie. No, może na końcu napisy. Jeśli ktoś grał w Call of Duty 1 albo zna Niemcy, to jest Berlin, Reichstag. Też mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że odwzorowałem go idealnie wręcz. Wygląda tak samo jak w Call of Duty nawet. No i tak, są flagi. Jest Reichstag. No ale to nie jest tak. Nie jest tył zbudowany. Ponieważ nie chcę, za dużo roboty by było. Nie chcę się z tym męczyć za bardzo, a i tak, może kiedyś to dokończę. A i tak sprawia wrażenie, jakby ten Reichstag był cały, jest ta kopuła z tyłu. No i mi się bardzo podoba. Też fajnie wyszedł. Nie miałem co zbudować, nie miałem już pomysłów więcej, więc zbudowałem Reichstag. Dobra, czas na napisy. Mój nick z YouTube'a, czyli Bezi8001. I teraz let's play jeszcze robiłem, czyli z Minecrafta. Jest to oświetlone, żeby było widać w nocy. Z Call of Duty nie napisałem jakie, bo robię z prawie każdej części. Wiedźmin 2, Ace of Spades, CS 1.6, MTA San Andreas oraz Gothic 2 Noc Kruka, mimo że tego nie robiłem let's play, to robiłem o tym serial. Gothic inaczej napisany, który już usunąłem, ponieważ już jest za bardzo dużo z tym roboty, to nie chciałem się z tym męczyć. Dobra, to pojedźmy dalej naszą kolejką już do końca i ja zakończę filmik. Tak, mam nadzieję, że bardzo Wam się podobały te budowle. Ocencie, czy Wam się podobają, czy nie. Mnie ogólnie podobają się. No i to było na tyle z tych budowli. Teraz pojedziemy dalej moją kolejką i chyba znowu nie sami chunks. Tak, no nie wiem, co się dzieje. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem już z powrotem. Już powinno być wszystko ok. Ale nie wiem, ostatnio jakieś, jeśli macie problemy z tym, z takim czymś, że właśnie gracie i wyskakuje wam sami chunks i pisze wam Minecraft has run out of memory, to napiszcie, jak rozwiązać ten problem. Przydałby mi się. Oczywiście głupie krowy. Muszę być tam, gdzie nie trzeba.
No, bug. Jedziemy dalej, zaraz będzie noc. Mam nadzieję, że zdążę przed nocą pokazać wam całą moją kolejkę. Jedziemy tu, tu, tu. Jedziemy przez dość małą jaskinię. Jedziemy, widzimy przepiękny zachód słońca, który wygląda lepiej na wyższych wymaganiach. Jedziemy. Jedziemy. Wow, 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 wow. Wow. No i tu już jest praktycznie koniec, nie ma już nic dalej. Łapki w górę, jeśli wam się podobało to. Łapki w dół, jeśli się nie. Napiszcie, co sądzicie o tych budowlach, czy odwzorowałem je, czy podobają wam się, czy co jeszcze mógłbym zbudować. Dajcie mi jakieś pomysły. I jeśli chcecie save'a, dajcie mi, taka mała prośba, jeśli chcecie tego save'a, 100 łapek w górę, ponieważ mam 1000 widzów i chcę wiedzieć, czy warto wrzucić tego save'a, czy nie, bo tam dla tych kilku dziesięciu osób też warto, ale to wrzucanie też trochę zajmuje czasu i no po prostu nie mam czasu za bardzo tego wrzucać wszystkiego, więc jeśli chcecie, to 100 łapek w górę. Piszcie, czy wam się podobało, czy zrobić coś, czy jakie budowle zbudować jeszcze w tym świecie. To było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia.